Słuchajcie, nie dziwcie się trochę, że nie robię wow, bo ja trochę już miałem to poznanie. Ale zobaczcie, co to jest w ogóle. Ja pierdyka, co to jest? No ona ma jakiś style.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze serii Master of Orion.
We're shaking up the ground.
Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w poprzednim odcineczku, moi drodzy, poprawiliśmy trochę relacje, mamy zimną wojnę nadal z tymi naszymi ośmiornicami i mamy troszeczkę lepsze relacje z naszymi kotkami, merkarami, naszymi Haribo, więc słuchajcie, bardzo będziemy to mieli bardzo, bardzo ciekawy. Teraz kątem budowania szpiegowskiej. No nie powiem, unikat w skali Imperium. No dobra. Nie powiem, trochę możemy to zrobić, ale widzicie, trochę mi spada kasa wtedy, a ja chciałbym trochę więcej zarobić. Więc słuchajcie, dobra, słuchajcie, tak zrobimy, żebyśmy... Ale okej, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze raz witam was serdecznie. Poprawiliśmy, jeszcze raz wam tu przypomnę, poprawiliśmy trochę relacje z naszymi tutaj sąsiadami, oprócz tymi baranami, bo coś tak chcą nasze daniny, ale niech spadają. I również tutaj naszymi kotkami. Mamy zimną wojnę jeszcze raz tutaj tymi i teraz zobaczymy, co tam tutaj wykaże, czy będziemy mieli kolejny niszczyciel, zobaczymy. Póki co zbieramy teraz pieniądze na naszą ulepszenie naszej całej flotylli, bo przydałoby się nam. Eksploracja kosmosu. Słuchajcie, no super, super, świetnie, wszystko się fajnie składa. Dobra, czekajcie, nowy projekt u statku został odkryty. O! Dobra, uwaga, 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 będzie? Nie, nie będzie, już gra mi da takiej fory. Powiem szczerze, że tak nie miałem takiej okazji, powiem szczerze, tej grze poznać. Naprawdę, mówię wam sercu na ręce, że naprawdę i ręka mam podniesiona prawą, że naprawdę przysięgam, że tak jeszcze nie miałem w tej grze. Naprawdę, dostać takie dwa na raz niszczyciele, o ja pierdyka. Bo ten trzeci zbudowałem już, więc... Baza kolonii, super. Słuchajcie, będzie się nam lepiej teraz, będzie nam się szybciej, będziemy mogli szybciej się rozmnażać. I o to chodzi. O to chodzi. Możemy też ekonomię, ale jakbym chciał jeszcze silniki, kochana moja Zosia, będziemy tutaj chcieli trochę rozwinąć na temat uzbrojenia naszego kraju. I przepraszam bardzo, mam nadzieję, że tego nie słyszeliście.
Czekajcie, będę chciał tutaj, wiecie co? Tutaj będę chciał trochę tak pójść na temat uzbrojenia, bo wiem, że niektórzy z was tutaj was to interesuje i niektórzy z was na pewno doradzali w komentarzach lub była cisza. Nie wiem, ponieważ to jak mówię, przypominam, nagrywam to przed jeszcze premierą i to nie jest takie proste nagrać takich odcinki. Trochę wam już powiem, trochę rozpoznałem trochę problem techniczny, ale trochę chodzi lepiej, ale nadal jest ten problem. No maksymalnie mamy teraz 15 FPS, teraz mam 20. Ciężko powiedzieć, czemu tak się dzieje. Mam nadzieję, że nie będą problemy techniczne z tą grą. Akceptujemy. Może coś odkryłeś tam dalej. Bo nasi koledzy Merkerowie... O, no i odkryli, super. Słuchajcie, teraz tutaj będzie się wielka bitwa toczyła o Orion, bo na razie póki co jest spokojnie, ale zaraz tu się zacznie wojna po prostu nieunikniona. Więc słuchajcie, mamy umowę badawczą i możemy razem tutaj Haribo sobie współpracować i to jest bardzo dobry interes.
A proposition.
Przekazanie mamy. Mamy dla ciebie propozycję. O, chętnie. Jezus, kochany.
My thanks.
Słuchajcie, jeżeli macie problem z zrozumieniem tej logiki... O, robale. O, fuck.
I am the mouthpiece of the Hive. We are the Klackon. We are many.
Przemawiamy w imieniu Ula. Jesteśmy klackonami. Jesteśmy liczni. Liczni. Tak, dobrze, dobrze, <laughs> dobra. Czasem może mi się zdarzy i powiem po angielsku, więc przepraszam, tak to? Żebyście nie pogniewali się, bo czasem może tutaj, wiecie, młodsi widzowie są i po prostu mogą nie zrozumieć. Więc słuchajcie, o, możemy sobie to ulepszyć. Bardzo dziękujemy ci, Haribo. I czekajcie, i co tu w ogóle, może wam wyjaśnię, jak to działa ta dyplomacja. Mamy tutaj teraz te robale, co nie? Czekajcie.
We greet you.
Pozdrawiamy was, o dziękuję. Słuchajcie, i słuchajcie, to tutaj na przykład tak. To oni nam tutaj, na przykład to ja teraz im oferuję, ale jak tutaj jest na przykład ja, to teraz to coś kliknę, żeby czasem ludziom się to, tym nowszym się myli i ja to rozumiem, to też miałem ten problem. To na przykład chcę im przekazać 100 kredytów, co nie? Za to, ale ja tego nie mam zamiaru. I to tak to wydajecie. Pamiętajcie, prawa strona to zawsze wydajecie, a lewa to oni proponują wam coś. Ja to teraz im to tu proponuję, więc to zawsze pamiętajcie, żeby czego chcecie, bo może wam się obrazić.
The Hive does not.
No oni są logiczni, naprawdę. No i ja się cieszę.
We are listening.
Słuchamy.
We accept.
Akceptujemy. Dobra, super.
We part ways.
Niektórzy mówią, że to jest ten królowa, ale to nie jest właśnie królowa, bo to jest, słuchajcie, król mniej więcej tych mrówek, więc nasze mrówki będą chciały tu na pewno odwiedzić nasz system, ale ja tu na to nie pozwolę. Dlaczego? Już wam tłumaczę, bo to jest trochę niebezpieczne im tak dawać tutaj rękę wolną, a ja tutaj nie mam zamiaru im dawać wolnej ręki. Więc słuchajcie, póki co się rozmrażamy się tutaj, ile się da, rozbudujemy trochę naszą technologię i zaraz ruszymy trochę na... O, nasza ula wyruszyła. Dobra, słuchajcie, co tu mamy? Bardzo się cieszę, że te niszczyciele są tanie, bo naprawdę już się martwiłem, że będę musiał stąd coś wydać. No i słuchajcie, mamy dużą przewagę liczebną, ale nie będę atakował ją, ponieważ zaakceptowałem ambasadę.
Our scientists have made a new discovery.
Teraz niech ona sobie wleci, niech zobaczy, pozwolę jej na to. Tak, ulepszę jednostki, właśnie. O Jezu, no i niepotrzebnie zmarnowałem pieniądze. Dobra, jest trochę lepiej, ale trochę niedobrze, że tak się stało. Ale dobra, musimy jakoś to wytrzymać, słuchajcie. Ja to rozumiem, że będzie trudno. Jest trochę, mamy lepsze teraz prędkość naszych okrętów, ale tak nadal będą słabe.
Our scientists are eager to start. What should we focus on?
Jak nie mamy dobrego zastosowania. Czekajcie, coś tutaj było, gdzieś to była taka skrzyneczka, takie pudełko. Nie ma na razie, nie mogę. Ale możemy to tutaj desantowe dorobić. Taktyka wojskowa. I tu mamy taką antenę, która zakłóca takie szpiegostwo, na przykład wykradanie danych czy coś. To jest też dobre. I też mamy desantowiec taki. Jak to wyglądają desanty, to wam pokażę, jeżeli to są nowi widzowie, którzy oglądają to. No i słuchajcie tak, no spadła nasza siła, ale zobaczymy, jakim jesteśmy w rankingu, bo dawno tego nie widziałem. No i tak, Merkerowie nadal są silni, ale punkty doświadczenia i tutaj, ile mamy punktów tutaj, to mamy na więcej na razie póki co. I jeszcze jest jedna system, który nie znamy. Nasze kotki niestety są słabe. Doświadczeniu w ogóle nie wiem, czemu tak się dzieje, że te koty są takie osłabione. Szkoda, bo powiem szczerze, żebym chętnie trochę pozwiedzał. Ciekawe, gdzie są nasze te owady? Tam są owady. Może będą koleżeńskie takie. Więc też będę chętnie chciałbym odwiedzić ich system. Póki co nasz jeden okręt tu leci, co nie? Żeby zbadać to. Właśnie, nie pomyślałem, żeby go wycofać. Tutaj poleci. Teraz tutaj zwiedzamy nasz środkowy gwiazdozbiór, naszą układ galaktyczny.
Tutaj już widzę tego. Wielki wóz. No, raz, dwa, trzy. Wielki wóz. No prawie, bo tak wygląda wielki wóz. Chyba dobrze powiedziałem. Czasem się mylę. Prawo mam się pomylić. Każdemu z nas się myli. Pamiętajcie. Jeżeli macie problem w klasie, to mogę wam tylko doradzić, że każdemu się zdarza się pomylić, więc nie obwiniajcie się, że się pomyliliście. Jeżeli jesteście młodszymi widzami, więc się słuchajcie, nie przejmujcie. No to nie liczy się wzrost, tylko liczy się i też się nie liczy się wiek, ale liczy się mądrość i wiedza. I przede wszystkim ta kultura, bo was doprowadzi do lepszych kontaktów, tylko tak wam powiem. Ona tutaj, oni nas patrzą, oni nie mają dobrej technologii, co my, ale już nie będzie takiej sytuacji, że byśmy mieli trzęsienie ziemi, bo jak zdarzenia macie losowe i idziecie tak od razu taką tempem, to zaraz wam gra zrobi, że macie trzęsienie ziemi w waszej stolicy, co nie? Takie, o kurde, i co się dzieje? Wszystko tracicie i koniec po prostu, was wykończą wtedy. I to jest po prostu tak, właśnie gra taka jest trochę na mnie wredna, nie wiem. Moi rodziców tak się nie zdarza, ale czasem tak było, że i teraz skolonizowałem, słuchajcie, planetę. O. Czekajcie, czy ja puściłem czas? Nie, nie puściłem czasu, super. Słuchajcie, 10 minut daję wam, 10, 15 daję. Nie, znaczy 10 minut, bo może 8 już minut trwać, więc słuchajcie. I miałem taką sytuację, że skolonizowałem sobie system jeden, mój, własny, nowy, na przykład taką jedną planetę teraz. Ląduję i po dwóch turach, słuchajcie, powiadomienie losowe i słuchajcie, i co? I co, słuchajcie? I mówią, że zaraz mi wybuchnie układ cały, co nie? Słońce jest stare i zaraz wybuchnie mi gwiazda. I mówię, o ja pierdyka, no chyba żarty, co nie?
You stand now before the Grand Marshal of the Illyrian Fiefdoms.
Takie, wiecie. I ja nie mogłem nic zrobić, ponieważ nie ratuję tej planety i tyle. Jakie oczy ma dziwne. Znaczy, już ją widziałem, więc słuchajcie, nie dziwcie się trochę, że nie robię wow, bo trochę już miałem to poznanie. Ale zobaczcie, co to jest w ogóle. Ja pierdyka, co to jest? No ona ma jakiś stanik tam na pewno. Stoisz w obliczu wielkiej marszalini Lena Arkiego, coś takiego argiańskiego. Witaj cię jako władcy równego sobie. Dobra, idź mi stąd.
Based on your telemetry
O, tutaj widzę, że oni są bardzo sprytni. One w sumie, przepraszam, bo one tam rządzą, a ich chłopi muszą pracować dzielnie. Powiem szczerze, tak Amazonki bardziej.
We meet again, my friend.
Tutaj twórcy porównali.
What is your proposal?
O, widzimy, że mamy równe poglądy technologiczne.
Easily. What is your proposal?
Co proponujesz? No ja handel bym chciał.
Absolutely.
Absolutnie. No i super.
Good
W takiej razie żegnam. No i super. Trochę wam powiem szczerze, że wreszcie się dogadałem, bo jak gram Merkarami, to wszyscy się mnie boją. <laughs> Nie wiem czemu. Nie jestem taki straszny przecież. Ja aż takiej krzywdy nie zrobiłem jeszcze im, więc słuchajcie, niech oni nie płaczą.
Our scientists have made a new
Póki co jestem człowiekiem honorem, więc mamy tu krążownik. Ale co byśmy chcieli bardzo? Takie prywatne finansowanie. Możemy też broń ulepszyć. Dobra, Zosiu, co mi doradzisz? Jeżeli chcemy zająć tą planetę, to zróbmy to. Póki co poradzicie sobie na pewno sami, więc ja wierzę to. Znaczy, o, patrzcie, już możemy budować, a ta gra mi tutaj jeszcze próbuje utrudnić. Dobra, tak zrobimy. Od razu to zbadamy. I raz, że czekajcie, to zbudujemy. I słuchajcie, to co tu możemy zrobić? Teraz zrobimy takie coś, co nie, że raz i mamy tyle, dwa. Tutaj słuchajcie, szybciej niech kolejnego robią, kolejnych się niech robią nasze pokolenia, które będą walczyli tymi niestety morskie ośmiornicami. Więc jak coś niewyraźnie powiedziałem, to bardzo przykro mi, ale nic nie poradzę. Więc słuchajcie, dobra. Jezu, się zdenerwowałem czymś. Powiem szczerze, że naprawdę to jest stres. Dobra, przejdźmy do kolejnych rzeczy. Trochę mnie to zabolało. Nie ma prawa mnie jeszcze boleć, więc... Nie, aż tak trochę mnie to boli, więc... Ajajaj, dobra. Dobra, wszystko w porządku. Wszystko w porządku. O Boże. Okej, dobra. Oj, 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 przepraszam. Okej, moi drodzy, słuchajcie, już jestem z powrotem, przepraszam bardzo. Musiałem chwilę przerwać tylko, więc słuchajcie, dobra, kontynuujemy naszą podróż gwiezdną i widzę, że nasi koledzy sobie zrobili dziwny układ, ale ona jest chyba najsilniejsza, coś mi się zdaje. No, jest najsilniejsza, nie, Golani są silni. Czy ktoś to był? Ona ma na więcej punktów doświadczenia, nie wiem czemu. Ale jeżeli tu ma tych takich kolegów, takich naukowców, to no to od razu widzimy, że ma szybsze badania.
No to mamy naszą rywalkę, słuchajcie. Ją bardzo nie lubię, więc słuchajcie, ja jej nie ufam, bo ona mnie wykorzysta tylko. Potrafi nieźle wykorzystać i zamotać tym tylko w głowie. Więc jest cwana. Jest cwana i podła. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy flotę. Ale zastanawiam się jedno, czy ja mam równy teraz przewagę. No mamy takie, no powiedzmy równe. Ale mogę go pocisnąć, więc słuchajcie, to może być różnie. Ja nie wiem też, co on ma, więc by się przydało taki zwiad mały zrobienie. O, kolego, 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 lecisz tam od razu. Może niszczyciel. O! Igli? 3, o, kupcy. Niestety szkoda, że nie mamy takiego dobrego zasięgu do tego systemu. Gdzieś tutaj była ta rasa. O, tutaj jest. Tu możemy handel zrobić. I raz, że możemy tu stację kosmiczną zrobić, ale nie chcę tu lecieć, bo oni mogą mi zaatakować go. Albo wiecie co, zrobimy to. Zrobimy to. Będziemy mieli od razu już system. Kurde, naprawdę komputerze. Po co ty sobie utrudniasz drogę? Czekajcie, ile to zajmie? 10 tur, tu też 10 tur. Gra mnie chce zmusić, żebym tak przyleciał. No nie ma mowy. Idź mi stąd. Z tym pomysłem w ogóle. Nie, nie kupi mnie w taki sposób. Dobra, słuchajcie, sobie zmniejszymy trochę podatki w naszym systemie. Ludzie muszą chłonąć trochę, bo to takie coś nie jest zachwycające dla nich. Ja to bardzo rozumiem, bo to jest bardzo nieprzyjemne. Słuchajcie, zostało wam 6 minut jeszcze do końca filmu, więc będziemy trochę się streszczać.
Arriving at the anomaly.
No i kasa, super. Bardzo się cieszę. Nasze kotki się już też osiedliły się już trzeci układ. Chyba my też to powinniśmy zrobić. Tak mi się zdaje. Więc słuchajcie, zrobimy to. Zaraz sobie zaczniemy budować ten statek kolonizacyjny. Tylko chcę jeszcze jedną populację zrobić, co nie, żebyśmy się mogli szybciej rozwinąć na temat tego. I słuchajcie, co to jeszcze będziemy chcieli zrobić? Co musimy zrobić? No jeszcze czasu nam trochę zajmie to, więc słuchajcie, jeżeli mamy wojnę wypowiedzieć komuś, to musimy być przygotowani. Też tutaj chcę się tutaj osiedlić najpierw. Bo jeśli tego nie zrobimy, no to będziemy mieli problemy, ale będziemy mieli tam surowce, słuchajcie. I to jest super. Nice. Nice, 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 nice. Dobra. Słuchajcie, nie wiem, czy oni nie wiedzą, ale ja wiem, że mam tu Orion. I nie wiem, czemu nie pokazało się ciągle ta telewizja.
Nie wiem, czy coś się nie odwaliło w tej grze, bo czasem są błędy. I czasem trzeba zapisywać przed tym i sobie zacząć wszystko od początku, co robiliście. A to rzadko się zdarza. Albo jak może wyłączać zdarzenia losowe, to po prostu może po prostu tego nie ma. I może dobrze, bo troszeczkę mi to, nie powiem, wkurzało mnie. Centrum szpiegowskie, no i super, słuchajcie. Rozrywka, jak widzicie, jest przyjemna. Jak nagrywam to kilka naraz odcinków, to słuchajcie, jest przyjemnie, nic bez was tutaj nic nie nagrywam. <clears throat> Tutaj co mogę wam powiedzieć? Co tu możemy zrobić, słuchajcie, no co tu możemy zrobić? Mamy trochę kasy i to jest bardzo mnie cieszy się to, bo to bardzo mnie dobra wiadomość. O, ptaki. Dobra, nasze ptaszki mamy. One są bardzo podłe.
The Sky Lord of the Alkari greets you, Wanderer. I trust you have the wisdom to coexist with us.
Już wam tłumaczę. <clears throat> Już tu mówię, ci, którzy może widzowie nie umią czytać, młodsi bardziej, czasem się to zdarza. Już wam tłumaczę. Władca przestworzy Arkali pozdrawia cię wędrowcze. Wierzę, pozdrawia cię wędrowcze. Wierzę, że znajdziesz w sobie tyle mądrości, by z nami współistnieć. No i super, fajnie, ale ja mu tak nie ufam. Spod małe gnoje, który... O, właściwie to... Nie, mamy handel, mamy handel.
The blessings of the... What proposition would you put forth?
Zaakceptuj. No i super, super, zaproponuj.
As you wish.
Jak sobie życzysz.
What proposition would you put forth?
I słuchajcie, możemy to zrobić. To jest bardzo dobry interes.
It would be my honor.
Zgodny. O, jak mamy przyjaźń. Byłoby to dla mnie zaszczyt. No i się zgodziliśmy.
The wind carry you to paradise.
Niech wiatr podnosi cię do raju, przyjacielu. No i super. Mamy dobre relacje. Nasze ptaki gdzieś są tutaj, tak to. Ale jeszcze nie widzimy. O, tu są. Mamy tutaj ich. Tu mają, ich system jest tutaj. No, dziwię, że nie zauważyłem tego. I mają tutaj kolonię, widzę. Tutaj powiem szczerze, że ciekawie się robi tu nasza seria. I powiem szczerze, takiej sytuacji jeszcze nie miałem. Żeby tak się dobrze dogadać. Więc słuchajcie, no i świetna wiadomość, bo właśnie skończyliśmy budować kolejnego obywatela naszej ziemi, bo jest teraz 11 milionów naszych obywateli. Brawo, wielkie dla nas. Sukces jest duży. Potrafimy się przemieszczać w kosmosie, ale nie mamy takiej dużej gospodarki rozbudowanej, więc póki co musimy radzić sobie co mamy. Ale widzicie, jaki mam zarobek teraz? Nie potrzebuję teraz tego wielkiego wypożyczania, bo po prostu to nie jest teraz korzystne dla mnie. Ale mamy flotę, słuchajcie, jeżeli by coś doszło, to możemy walczyć, możemy się bronić. Oni tutaj nadal budują wojsko, niech sobie budują.
On tylko szuka wojny, widzę kolega nasz. Ale wojna to nie wszystko, słuchajcie. Ja tu na razie jestem pokojowo, demokratycznie nastawiony i nie mam zamiaru, słuchajcie, z nikim tu prowadzić w zimnej wojny. Ale on mi tu wypowiada zimną wojnę, ja tu póki co on mnie zaraz może mnie zaatakować, to każda chwila może to być, więc słuchajcie, nie lekceważajcie nigdy takie coś, bo może was zaatakować. A czasem trzeba zrobić tak, żeby was nie podbić. Bo to nie oznacza, że jak będziecie pokojowo, to może was nie zaatakować. Zawsze każdy z was może was zaatakować. Nieważne, czy to jest, nie wiem, sąsiad czy kolega, ale zawsze może was zaatakować. To musicie być pewni zawsze tego. Nie możecie być pewni, że możecie zaufać na przykład takiemu koledze, który może wam obiecać wszystko, ale czasem trzeba być ostrożny, z kim się rozmawia. Bo naprawdę są różne sytuacje w życiu, które mogą was czasem, widzowie, niektórych tutaj zaskoczyć, więc bądźcie zawsze na dystans i najlepiej, wiecie co, nie wystawiajcie się za bardzo tak na celownik na każdego, bo to po prostu wam to nie będzie do dobre.
Our scientists have made a new discovery.
Tu mamy 25%, a tu mamy 15%. Jeżeli byśmy to opracowali, byśmy szybciej się mogli rozmrażać w koloniach. Ale słuchajcie, też mamy tutaj taką drugą opcję. Tutaj Centrum Zarządzania Obcymi Rasami i mamy tutaj psychologia obcych ras. Psychologia obcych ras koncentruje się na rozumieniu motywacji i systemu wartości innych ras, co pozwala na łatwiejsze prowadzenie rozmów dyplomatycznych i handlowych. Ja póki co nie mam problemu, bo nasza rasa ludzi ma najlepszy stosunek kontaktów dyplomatycznych i mamy do tego do dzisiaj talent. Może nie obcymi rasami, ale jeżeli jakiś kontakt się uda nam znaleźć kiedyś w kosmosie, i to bardzo życzę NASY, to chętnie mam nadzieję, że będą na nas nastawieni pokojowo, bo nie chcemy na razie, póki nikim nie mamy zamiaru wojny prowadzić głupiej. Nasz gatunek jest pokojowo nastawiony i nie mamy zamiaru nikim wojny wypowiadać. Więc słuchajcie, nie będzie problemów. Czekajcie sobie, wyślę właśnie. Wiem, że miałby koniec odcinka, ale przedłużam wam 15 minut. Słuchajcie, dzisiaj będzie 15, czyli za 2 minuty. Trochę wam dłuższy ten odcinek zrobię. Się zastanawiam właśnie, co tu wziąć. Tak, teraz napiszecie, no Oskarze, nie przedłużaj tego odcinka, no! Przestań tak robić, że marnujemy czas. No słuchajcie, rozumiem, że chcecie oglądać odcinek, ale czekajcie, dajcie się dobrze, muszę się zastanowić, co tu będzie słuszne, czy szybkość? Mogę to zrobić, ale możemy właśnie te santowce robić. Nie pomyślałem, właśnie teraz sobie przypomniałem, zarządzanie neutronów. Zbuduj komórkę.
Excellent.
Zosia, doradź mi, no.
Fantastic.
Fantastycznie. Wspaniale.
Terrific.
Dobra, wiecie co? Posłucham, albo nie. Albo tak. Dobra, dobra, sorka, tak czasem muszę się zastanowić porządnie, muszę przewidzieć każdy ruch przynajmniej tej grze. Przynajmniej, no nie da się wszystkiego przewidzieć, ale muszę być pewny, czy wiecie, czy to będzie słuszne w przyszłości. Więc muszę się dobrze nad tym zastanowić. Słuchajcie, dobra, co my tu zrobiliśmy? Okej, teraz zaczniemy zawiązywać budowę tego jeszcze. Słuchajcie, najpierw póki co jeszcze chciałem zrobić desantowiec. Jeden. I zaraz wyruszamy wojnę tamtymi. Więc słuchajcie, będzie to zaraz tutaj jadka kosmiczna. Niestety będę musiał go zaatakować. Chcę mu tu zabrać ten system. Nie wiem, ile ta wojna może trwać. Jeżeli osiadli się tutaj już nasz kolega, a mamy tutaj kolegów też różnych, którzy no chętnie nas będą chcieli nas tu poznać bliżej, czyli nasza kobieta i mamy robale obok siebie. Musimy tutaj szybko, słuchajcie, wbić tutaj i zająć to, bo jeżeli tego nie zajmiemy, to będziemy mieli problem z nimi bardzo długo. Tutaj później sobie zajmę, nie będę tego na razie przejmował, bo za mała planeta na pewno i nie, nic się nie nadaje. A tutaj jeszcze możemy sobie, słuchajcie, zająć sobie jeszcze jeden system. O, właśnie się skończyły reakcje, więc słuchajcie, jeszcze tylko sobie odnowię te reakcje z buchalkami. Skończyła się reakcja też badawcza, szkoda, bo bardzo przyjemnie się nami to układało. To zaszczyt, super. Bardzo się lubię z nimi komunikować. Czekajcie, z kim jeszcze miałem handel? Merkarowie się kończy też handelek. A naszym najlepszym celem tej grze jest, żeby się tutaj rozwinąć i tutaj pokazać też tutaj tak dla tych tutaj zainteresowanych graczy nowych, którzy chcą kupić. Mam nadzieję, że będą tutaj chodzić gracze i poznają trochę lepszy, poznają trochę lepiej tą grę. Jeżeli chcą kupić, nie są pewni, że zakupić tą grę, to możecie sobie tu obejrzeć, bo tutaj nie ma żadnej tu ściemy. Przynajmniej na średnich ustawieniach graficznych, ale na wysokości są ładniejsze, więc są ładniejsze zbroje, wszystko jest tak troszeczkę osłabione, żeby po prostu komputer nie miał obciążenia. Nie wiem czemu ja mam, ale dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja tutaj się żegnam moim tutaj wielkatnym Aleksandrem, który się nazywa zawsze od początku gry. Ja tu nazywam się Oskarzem Rome, ale inaczej mam profil nazwany, więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodobało. Słuchajcie, mam do was pytanie, jakby co, jakbyście chcieli, jeszcze raz się spytam, jakbyście chcieli bardzo let's playa na tą serię nazywał, to mogę wam to mówić, jakbyście chcieli.
Więc moi drodzy, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli byście chcieli dowiedzieć się więcej na temat kolejnych odcinków, to wbijajcie na Facebook. I słuchajcie, za 3 tygodnie się widzimy, wy chyba środę, oczywiście już chyba lub poniedziałek, lub piątek się widzimy, więc za 3 tygodnie się już widzimy, moi drodzy. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa, pa pa!